Dzień dobry, witamy Państwa w programie telewizji wPunkt Lewy Jan Śpiewak.
Do lewego Piotr Ikonowicz.
A dzisiaj będziemy rozmawiać na tematy ważne i aktualne. Temat pierwszej części naszego programu, naszej rozmowy to ustawa antyreprywatyzacyjna. Sejm w zeszłym tygodniu przyjął nowelizację kodeksu postępowania administracyjnego i słuchajcie, nikt nie głosował przeciw. Jedynie Platforma Obywatelska wstrzymała się od głosu, a tak Lewica, Polskie Stronnictwo Ludowe wraz z Konfederacją i oczywiście Prawem i Sprawiedliwością przegłosowało ustawę, która de facto kończy dziką reprywatyzację w Polsce i w całym kraju. Ta nowelizacja wywołała dziką reakcję ambasady izraelskiej, wspieraną do pewnego stopnia przez również dyplomację amerykańską. Minister spraw zagranicznych pan Lapid, który ma być premierem za dwa lata zgodnie z umową koalicyjną w rządzie izraelskim, powiedział, napisał takie słowa. Posłuchajcie. Dawno minęły czasy, kiedy Polacy krzywdzili Żydów bez konsekwencji. Dziś Żydzi mają własny, dumny i silny kraj. Nie boimy się antysemickich gróźb i nie mamy zamiaru przymykać oczu na haniebne postępowanie antydemokratycznego rządu polskiego. Minister Lapid nie przebierał w słowach. No, zaraz przejdziemy, zastanowimy się, co te słowa właściwie znaczą, ale na koniec rzecz dość niepokojąca, mianowicie mimo tego, że ta ustawa miała ponadpartyjne poparcie, mimo że była wspierana przez środowiska lokatorskie, oczywiście wywołała wściekły atak ze strony środowisk prawniczych, które no, na dzikiej reprywatyzacji dorobiły się gigantycznych majątków. Mogliśmy...
Uważaj.
No, nic chyba takiego nieprawdziwego jeszcze nie powiedziałem. No i do tych głosów niestety dołączył wczoraj rzecznik praw obywatelskich, pan Wiącek, który mówi, myśli o tym, żeby złożyć weto do tej ustawy i zgłosić tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego jako niekonstytucyjną. Co ciekawe, ta ustawa wypełnia wyrok Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące piętnastego roku. Więc Piotrze, co cię tutaj najbardziej zaskoczyło w tym wszystkim? Czy postawa Izraela, czy właśnie to, że nasze środowisko prawnicze postanowiło nie odpuszczać tej kwestii?
Mnie najbardziej zaskoczył PiS, który wreszcie spełnił nasze żądanie.
Ja pamiętam, kiedy był taki program bardzo dziwny w telewizji, nazywał się Studio Polska i tam grillowano, bardzo często wracano do grillowania Platformy Obywatelskiej za dziką reprywatyzację w Warszawie. Słusznie, ale my siedząc tam na galerii, w pewnym momencie już dostaliśmy szału, bo oni w ogóle nie chcieli wprowadzić ustawy, która by zatrzymała proces, który tak potępiają. I pamiętam, że siedzieliśmy tam dwadzieścia osób i skandowaliśmy ustawa, ustawa. No i jest ustawa, trwało to kilka lat, ale wreszcie udało się to wywalczyć. I dobrze byłoby, żeby ludzie wiedzieli, że to ruch lokatorski, że to działacze społeczni wywalczyli tę ustawę, a PiS, PiS ustąpił pod presją, bo się wreszcie zorientował, że takie jest oczekiwanie społeczne. Natomiast to, że Rzecznik Praw Obywatelskich zaczyna od zakwestionowania aktu prawnego, który zgodnie cały Sejm uchwala, aktu prawnego, który, na który Polska czekała, źle wróży jego kadencji. Ja zupełnie nie rozumiem, czym on się kierował i mam nadzieję, że, że się z tego wycofa.
Jeszcze może jeszcze tego powiedział, znaczy jeszcze tego nie zrobił, więc może się z tego wycofa, ale faktycznie pomyśl, co się, pamiętam jak się spotykaliśmy, nie wiem, jeszcze parę lat temu na Radach Miasta, gdzie Platforma nie przychodziła na te Rady Miasta, nas nie, albo nas nie wpuszczano na widownię i jaki był wtedy nastrój jeszcze w tym dwa tysiące piętnastym roku, że cała reprywatyzacja jest legalna, że to jest praworządne, że nie mamy wyboru, sądy nam każą oddawać, a tu nagle się okazuje, że to wszystko było niekonstytucyjne, że to wszystko było nielegalne. I jednak dla mnie też ogromne wrażenie i zaskoczenie jest to, że tak zmienił się klimat społeczny po tych sześciu latach, ale ta sprawa pokazuje, że da się, da się zrobić ogromną zmianę.
I że, i że warto było.
I warto, oczywiście, że warto było, chociaż trwało to dwadzieścia lat.
Ja, ja chcę powiedzieć, że myśmy wielką bitwę przegrali. To jest bitwa o ukaranie winnych i o odwrócenie skutków tego, co się stało.
A
Tak. To, że teraz to jest zatrzymane i że nie będzie nowych ofiar, to, to jest, to jest wspaniała wiadomość. Natomiast też ja bym zadał pytanie mojemu ulubionemu teraz politykowi Donaldowi Tuskowi, a dlaczego się wstrzymaliście? To znaczy, że nie jesteście jeszcze pewni, czy kradliście, czy nie kradliście, tak? Bo y, oczywiście sądy przyznają wam rację, skazując Janka Śpiewaka. I wszystko, co robi się, było okej według tych sądów, przynajmniej, które Janka sądzą. Ciekawe, czy ci sędziowie byli losowani, czy wszyscy są tak zaprzedani.
no wiesz, to, jest, to nie tylko sądy cywilne i karne nic nie robią, ale też sądy administracyjne, od których się wszystko zaczęło, ciągle uwalają decyzje komisji weryfikacyjnej, więc mamy z jednej strony mamy ten ogromny biznes reprywatyzacyjny ze strony kancelarii prawnych, e, które zarabiały na tym krocie, mamy oczywiście zorganizowaną przestępczość, mamy Platformę Obywatelską i mamy sądy, które są po tej samej stronie i mamy opinię publiczną, większość parlamentarną, która mówi dosyć, genug is genug.
Ale,
Dwa i pół tysiąca nieruchomości zostało jeszcze do rozkradzenia w Warszawie i na tym to się skończyło.
ale Janek, ja bym cię przestrzegał przed takim <laughs> ogólnikowym sformułowaniem jak środowiska prawnicze.
Bo ja, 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 ja znam wielu prawników i znam wielu prawników, którzy walczą z dziką reprywatyzacją, choćby Beata Siemieniako, która napisała książkę i która współpracuje z nami w obronie tych lokatorów.
No ale nie słyszę tutaj głosów innych. Wiem, że ty też jesteś prawnikiem. <laughs> No ale sama Bea... Ale sama... No ale spójrz, co się dzieje z postępowaniami na przykład dyscyplinarnymi, które powinny się toczyć przeciwko tym adwokatom i nic się nie dzieje, żadnych...
A nie, nie, nam się, nam się samorządy zawodowe nie udały, to wiesz o tym.
Mówiłeś... No nie, ale mówiłeś o tym, że się nie udało wyciągnąć odpowiedzialności wobec mafii, to prawda, ale też ci prawnicy, którzy jednak łamali etykę zawodową, którzy występowali jako ci kuratorzy stu trzydziestolatków, im się nic nie stało.
Ale bo oni byli członkami tej mafii, to jest jakby jasne.
No wiesz, ale to znaczy, że można jednak chyba powiedzieć, że środowisko prawnicze nie wyciągnęło wniosków, tak jak środowisko sędziowskie, środowisko prokuratorskie, jakby nic się nie stało, tak jakby...
Jakaś część środowiska. Iść trochę na kompromisy.
Dobrze.
<laughs> Są i uczciwi prawnicy, tak? Pewnie większość jest uczciwa, no bo tych, którzy się na tym dorobili, którzy tym maczali brudne paluchy, no jest mniejszość.
No tak, ale jakoś dziwnym trafem to szef Okręgowej Rady Adwokackiej w Warszawie trafił do więzienia. To nie był przypadkowy człowiek.
Ale nie wiesz, co zawsze na wierzch wypływa, no. <laughs>
No, oliwa chyba sprawiedliwa, jeśli nie...
Tak też.
<laughs>
Takie powiedzenie też jest. Natomiast być może to, że jednak ciało ustawodawcze unisono, no z wyłączeniem parszywej owcy, czyli Koalicji Obywatelskiej, przegłosowało to prawo, może zmieni klimat również wokół wyciągania konsekwencji z tych rzeczy, które oni robili, a które...
Ja nie wiem, mi się wydaje, że nie ma szans na to, żeby wyciągnąć konsekwencje wobec faktycznie...
Ale wróćmy, wróćmy do Izraela.
Ale zanim jeszcze przejdziemy do Izraela, to chciałem powiedzieć, że jakby, czy masz wrażenie, że tutaj jednak ten kult świętej własności prywatnej, który stał nad życiem ludzkim, stał nad przyzwoitością, stał nad sprawiedliwością, czy ten, ta zmiana w prawie, która po prostu no, upieprza po prostu te wszystkie roszczenia reprywatyzacyjne grubą siekierą, co tu dużo mówić, jest to... E, ty też sam przecież po osiemdziesiątym dziewiątym roku mówiłeś o wygaszeniu roszczeń reprywatyzacyjnych.
No, zgłosiłem taką ustawę nawet.
Teraz to się stało, po trzydziestu latach to się stało, że jednak no, dokonaliśmy jednak dużego zwrotu tutaj jednak, jeśli chodzi o myślenie. Czy to jest faktycznie tak, że jakieś wartości...
Ale po co te dwadzieścia parę lat? Trzeba było uchwalić ten projekt ustawy, który myśmy jako Polska...
No ale nie uchwalono i trzeba było PiSu, i żeby to zrobić.
No, tak.
No. Więc to trzeba było Prawa i Sprawiedliwości... Pra...
Trzeba było PiSu, żeby zrealizować ustawę P P S-u.
No.
<laughs> Bo to posłowie P P S, my jako koło żeśmy to zgłaszali.
<laughs> No tak.
Ja, ja chcę powiedzieć, że to, co się stało, tworzy bardzo trudny dla nas podział. Dlatego, że no z jednej strony jest rzeczą oczywistą, że dzisiaj enuncjacje dyplomacji i rządu Izraela wobec Polski są krzywdzące i, i wręcz skandaliczne, a z drugiej strony ja nigdy nie chciałem się znaleźć w jednym obozie z narodowcami i antysemitami.
Mm.
I to nam tworzy bardzo skomplikowaną sytuację, bo ja nie jestem wrogiem państwa Izrael, nie chcę jego likwidacji, chcę tylko, żeby ono nie rościło sobie praw, których nie mają inne narody, tak? Znaczy, żeby nie rościło sobie praw do jakiejś własności po tylu latach, bo już nie ma tych ofiar, Nie Polska zawiniła, że była wojna i nie Polska zawiniła, że był Holokaust. Znaczy to jest jakby kontynuacja narracji, która się pojawia w takim pojęciu jak polskie obozy koncentracyjne, tak?
Mhm.
No i jednak trochę więcej odwagi i determinacji wobec Niemiec, a trochę delikatności wobec Polaków, bo drodzy przyjaciele z Izraela, wspólnie doświadczyliśmy niemieckiego, nazistowskiego barbarzyństwa. Wspólnie byliśmy ofiarami, a ci wszyscy Żydzi pomordowani w Holokauście to byli obywatele polscy. I dzisiaj traktowanie Polski jako głównego i najważniejszego wroga i sprawcy tragedii jest po prostu zwyczajnie niesprawiedliwe i nieuczciwe.
No, ale to jest świństwo. Znaczy, jak ja czytam słowa Lapida, a sam, no wiem, wyciąganie tej karty może nie jest jakoś... Zawsze mam z tym problem, ale sam jestem, jestem Polakiem pochodzenia żydowskiego, jestem polskim Żydem. No i e, czytanie tego, że e, czytanie właśnie tych słów Lapida, że e, minęły czasy, kiedy Polacy krzywdzili Żydów bez konsekwencji, nie boimy się antysemickich gróźb. Ja nie wiem, po prostu, znaczy wiesz, znaczy o co chodzi? To jest on, to ten facet, ten Lapid się wydaje takim Zbigniewem Ziobro, tylko na e, sterydach po prostu.
A nie, nie. Ale, ale on gra właśnie tą kartą. Ja o tym zagrożeniu mówiłem, że oto każdy, kto się sprzeciwia jakimkolwiek roszczeniom Izraela, jest antysemitą. Automatycznie.
No, tylko że to jest...
Faszystą niemalże.
Ale tu nawet nie ma roszczeń, wiesz, bo jakbyśmy myśmy liczyli, to jest, to jest około kilkuset nieruchomości. To, to, tak mniej więcej nam wychodziło, że to może być kilkaset nieruchomości, jeśli chodzi o, o Izraelczyków, którzy mogą mieć roszczenia jeszcze w Warszawie.
No tak, to są te bezspadkowe, tych gmin, tych...
I, a, to, a to jest inna sprawa, to jest inna sprawa, tak? Bo,
Nie, ale to jest wtedy, to wtedy można zabrać pół Łodzi, no, stary.
no tak, tylko że tutaj mieszane są dwie rzeczy. Jedna sprawa to jest ta, ta nowelizacja K P A, która kończy reprywatyzację opartą na dekrecie Bieruta, na dekrecie o reformie rolnej. A z drugiej strony mamy kwestię mienia bezspadkowego, która nie ma nic wspólnego z tym. I myślisz, że Lapid tego nie wie, czy po prostu rżnie głupa, żeby po prostu zbudować swój kapitał polityczny?
Ja może powiem, ja może powiem o takiej mojej znajomej, która pracowała jeszcze do niedawna w szpitalu zakaźnym na Kasprzaka w Warszawie, pani doktor. I ona była też z rodziny żydowskiej, łódzkiej, do której przed wojną należała duża część Łodzi. I kiedy rozmawialiśmy o reprywatyzacji, to ona jako lekarka powiedziała, że ona by nie miała czelności domagać się jakiegokolwiek zwrotu, bo ona wie, jakie są braki w służbie zdrowia i że Polska potrzebuje pieniędzy, a nie ludzi, którzy wyciągają ręce po własność. Więc są tacy Żydzi i tacy Żydzi. Lapid należy do tych, moim zdaniem, gorszych. A ta pani doktor jest znakomita, tak jak Janek.
<laughs> Dzięki.
Tak więc no, ta epopeja reprywatyzacyjna przynajmniej w Warszawie się kończy, ale to nie jest wcale znaczy, że jest koniec reprywatyzacji na terenie całego e, kraju. E, nie ma kwestii rozwiązanej kwestii w Łodzi, w Krakowie, tam wszędzie ciągle jest możliwa reprywatyzacja na podstawie ogólnych przepisów e, kodeksu cywilnego. E, I tutaj e, kwestia się nie zmieni, e, kwestia się nie zmieniła.
Tak, czyli możemy nadal krzyczeć ustawa.
Absolutnie możemy cały czas kwestii i potrzebujemy. Polska jest jedynym krajem kraju bloku wschodniego, który takiej ustawy nie przyjął. I chyba to nie był przypadek, prawda, że takiej ustawy nie było.
Ja się też zastanawiam, bo jest dobry klimat społeczny, czy nie powinniśmy się zabrać za zbieranie podpisów pod obywatelskim projektem takiej ustawy. Skoro była zgoda w tej sprawie w Sejmie, to może Sejm taką obywatelską ustawę będzie procedował chociaż.
Nie wiem, wiesz, jak widzę, jak słabo idzie zbiórka podpisów pod ustawą o aborcji lewicy, to mi się wydaje, że to chyba byłoby dość ciężkie.
Ale, ale sprawa reprywatyzacji nie dzieli tak jak sprawa aborcji.
No.
Chociaż ja wiem, no to jest kwestia, jak się zbiera, tak? No mamy pandemię, znaczy właściwie resztki, mam nadzieję, pandemii.
No.
Jeżeli by się udało wyjść na ulicę ze stolikami, ja myślę, że ludzie chętnie podpiszą się pod tym, żeby już nikt nigdzie w Polsce nie oddawał kamienic z lokatorami.
No a dlaczego Stany Zjednoczone tutaj żerują głos Izraela, twoim zdaniem? Czy dlaczego to jest tak, że mówią tym samym głosem w tej sprawie, która jest no absolutnie no, oczywista przynajmniej?
No ale to trzeba by już porozmawiać o, o geopolityce, tak? Mamy do czynienia z Izraelem, który jest takim lotniskowcem amerykańskim w Morzu Arabskim, tak? To jest enklawa, która pilnuje interesów amerykańskich. To jest kraj, który by nie przetrwał, nie wiem, kilku tygodni bez, bez tego zbrojenia i, i dofinansowania ze Stanów. Z jakiegoś powodu oni ten twór utrzymują. On oczywiście, to państwo ma swoje prawa i powinno istnieć. Natomiast jest ono z jednej strony zupełnie zależne od pomocy, zwłaszcza militarnej amerykańskiej, a, a z drugiej strony no jednak wpływy, wpływy izraelskie w polityce amerykańskiej są olbrzymie. Są olbrzymie. To, to się również bierze, bierze z, no, no, z takiego, a nie innego układu. Na pewno.
No ale to też chyba wynika z tego, że my jesteśmy naprawdę, skłóciliśmy się ze wszystkimi, nie mamy własnej pozycji teraz międzynarodowej. Jedyne, co my możemy robić, to albo kupować drony od Erdogana, albo, prawda, Abramsy od Amerykanów. Chyba nie znamy, w ogóle nie prowadzimy żadnej polityki międzynarodowej i... E, ja...
Tak, ale jeśli chodzi o Amerykę, to trzeba zauważyć, że Biden w pewnym momencie się cofnął. Izraelczycy poszli już tak daleko w tej hucpie i w tej, w tej awanturnictwie, tym, tej takim ordynarnym ataku na Polskę, że Amerykanie się zastanowili, że jednak Polska też jest ich sojusznikiem i nie mogą wspólnie tak <laughs> napaść na nas, zwłaszcza że tam też są wątpliwości dotyczące tych roszczeń.
No tak.
Także ja myślę, że nie ma już takiego jednoznacznego amerykańskiego poparcia I myślę, że to, że Izrael tak ostro atakuje, to również dlatego, że nie czuje już takiego wsparcia amerykańskiego jak kiedyś, stąd pewnego rodzaju histeria, która oczywiście no, jest złym doradcą.
Mm. Mm. Ja jestem, na koniec mogę powiedzieć, że nie mam żadnych wątpliwości, że również służby izraelskie brały w aferze reprywatyzacyjnej. Znaczy dla mnie, pamiętam jak rozmawiałem z policjantami z Wydziału Kryminalnego, którzy zajmowali się rozpracowywaniem naszej mafii reprywatyzacyjnej i oni mi powiedzieli, no, że jakby bardzo wiele tropów prowadzi do Izraela, ale oni wysyłają wnioski do tej policji izraelskiej, czy tam do służb izraelskich o pomoc i cisza. Zero odpowiedzi. I teraz pytanie jest takie, czy izraelskie służby specjalne, które są najlepszymi służbami specjalnymi na całym świecie, wiedząc, że masowo kradnie się po żydowskiej nieruchomości w Krakowie, w Łodzi, w Warszawie, to były setki, jeśli nie tysiące kamienic wartych miliardy, które ukradziono i to było, można powiedzieć, forma szmalcownictwa oczywiście też. I co? A Mossad nie wiedział, że się fabrykuje dokumenty?
Dobra, to teraz, Janek, ja wobec ciebie muszę pobronić Żydów.
<laughs>
<laughs> I opowiem anegdotę z Bielska-Białej, gdzie jakiś prawnik zaczął się w imieniu spadkobiercy z Izraela domagać zwrotu kamienicy.
Mm.
I któryś z tych lokatorów był na tyle przedsiębiorczy, że kupił sobie bilet do Tel Awiwu i pojechał porozmawiać z tym właścicielem, który się, w imieniu którego się domagano.
Mm. Mhm.
Kiedy ów obywatel Izraela się dowiedział, że w jego imieniu ktoś się domaga kamienicy, to z kolei kupił sobie bilet do Polski i tak długo chodził po urzędach, prokuraturach, aż faceta zamknięto.
No dobrze, ale no to widzisz, no to chyba to potwierdza to, co ja mówię, no że jakby jakaś parasol służb specjalnych izraelskich nad mafią reprywatyzacyjną w, w naszym kraju pewnie musiał być, no bo jakby
No wiesz, no ja też sobie przypominam, że no nie, nie dalej jak nie wiem, tydzień czy dwa tygodnie temu wreszcie zamknięto bez żadnego skutku śledztwo na temat zabójstwa Joli Brzeski.
nie ma służb, ale a, no oczywiście, że były służby.
Tu też były służby, chociaż nie izraelskie, zapewne.
No ja już nie chcę powiedzieć, który ambasador Izraela kupował, w, od jakiego gangstera kupował e, mieszkanie, może przyjdzie czas na to, żeby o tym kiedyś porozmawiać.
I to będzie twój kolejny proces.
Ale to nie, raczej mnie już mnie wtedy by mnie chyba już po prostu mnie zabili, by podejrzewam, ale e, albo mi coś zrobili, może tutaj, e, ale no, no nie, znaczy, że e, mówiliśmy o roz, rozliczeniu tego.
<laughs>
Nie będzie żadnego rozliczenia. Nie będzie żadnego rozliczenia, tak jak nie będzie rozliczenia z Afganistanu w Ameryce, jak nie będzie rozliczeń za ile mnóstwo innych afer, e, które się działy, jak nie rozliczymy nigdy kwestii, e, prawda, e, międzynarodowego ringu pedofilskiego Epsteina, z tych samych powodów. Nad tymi procesami, nad tymi aferami, to nie były, to nie była działalność dwóch przestępców z, prawda, z podbudki z piwem, tylko to była działalność, to była działalność kontrolowana e, i nadzorowana przez służby specjalne, na pewno służby specjalne polskiego e, wojskowego wywiadu i być może, tak jak mówię, bardzo wiele na to dla mnie wskazuje, e, służby izraelskie również brały to w tym, tym udział, dlatego to mogło tyle to trwać, dlatego to złodziejstwo mogło być tak otwarte, bo po prostu to było no, element tak naprawdę działania państwa, tylko ta...
I tu mi się przypomina taki film z Melem Gibsonem pod tytułem Teoria spiskowa.
Yy... Nie, to nie są... <laughs> <laughs> Dzięki.
Ale nie, nie. Dlaczego mówię o tym filmie? Bo od razu mi przyszło do głowy, że masz taką teorię spiskową dziejów, że to wszystko służby.
Nie no, ale to nie jest...
Ale nie, ale w tym filmie on opowiada różne spiskowe teorie i przez pierwszą połowę filmu uważamy, że jest wariatem. A przez drugą połowę filmu okazuje się, że wszystko prawda.
No tak.
<laughs>
Więc, szanowni Państwo, być może ustawa antyreprywatyzacyjna w tej sytuacji, jakiej jesteśmy, w sytuacji geopolitycznej państwa z tektury, to było chyba najlepsze, co mogło nas przynajmniej w tym układzie czekać, więc bardzo dobrze się stało. Kończymy część o reprywatyzacji i teraz przechodzimy.
Płynnie Ameryka znowu w roli głównej, czyli Afganistan.
To jest Afganistan czy... A, Afganistan.